Jedną z kluczowych cech lidera jest spójność. A nie da się być spójnym liderem, jeśli nie pamiętasz swoich decyzji. Dzień dobry, nazywam się Darek Goc, a to jest Stówa dla lidera, 100 sekund o przywództwie. Kiedy pełnisz funkcje związane z zarządzaniem ludźmi, podejmujesz wiele decyzji. Czym wyżej w hierarchii danej organizacji, tym jest ich więcej. I o ile te ważne dla Ciebie rozstrzygnięcia zachowujesz na długo w pamięci, to te o niższym priorytecie mogą się zacierać. To jest dość naturalne, tyle tylko, że jako szef nie możesz sobie pozwolić na to, aby nie pamiętać swoich decyzji, nawet tych najdrobniejszych. Dlaczego? To proste. Jeżeli jednego dnia mówisz tak, drugiego nie, tylko dlatego, że umknęła ci pierwotna decyzja, to twoi ludzie natychmiast to wyłapią, a potem nieuchronnie się pogubią. Na pewno zaś ucierpi zaufanie do ciebie i przekonanie, że panujesz nad toczącymi się sprawami. Dodatkowo, taki nazwijmy to brak koncentracji może powodować, że ludzie zaczną myśleć, że ich sprawy nie są dla ciebie ważne i istotne, a poświęcony czas, zaangażowanie, najlepsze chęci nie zostały przez ciebie właściwie docenione, więc może następnym razem nie warto się tak bardzo starać. Jest taka anegdota związana z Obamą, który na początku swojej prezydentury jednemu ze swoich doradców zadał któregoś dnia pytanie: dlaczego przychodzicie do mnie z tak trudnymi sprawami? W odpowiedzi usłyszał: panie prezydencie, wszystkie łatwiejsze kwestie zostały już rozstrzygnięte na niższych poziomach. Pamiętaj zatem, jeśli masz dobrze zarządzany zespół, to skoro ktoś przychodzi do ciebie po twoją decyzję, to znaczy, że tylko ty możesz ją podjąć. Więc choćby dlatego powinieneś poważnie ją potraktować. A poważne potraktowanie obejmuje też zapamiętanie tego, co zdecydowałeś. Oczywiście, żebyś mnie dobrze zrozumiał, każdą decyzję można zmienić, ale trzeba zadbać o to, aby ludzie nabrali przekonania, że u podstaw takiej zmiany stoją mocne argumenty, a nie słaba pamięć. To była Stówa dla lidera, czyli 100 sekund o przywództwie, które właśnie w siebie zainwestowałeś. Do zobaczenia.